Elbląg. Miasto leżące w północno-wschodniej Polsce w województwie warmińsko-mazurskim. Jest to jedno z najstarszych miast w Polsce, a jest to przy okazji także najniżej położone miasto w całym kraju. Położone nad rzeką Elbląg u jej ujścia do Zalewu Wiślanego, łączy w sobie piękno Żuław Wiślanych i malownicze wzgórza Wysoczyzny Elbląskiej. To miasto na prawach powiatu, choć stanowi odrębną jednostkę administracyjną, jest siedzibą powiatu elbląskiego oraz gminy wiejskiej Elbląg. Od roku 1992 to również stolica diecezji elbląskiej. Pod względem historycznym Elbląg leży na terenach dawnej Pogezanii, będącej częścią ziemi malborskiej w historycznych Prusach. Dziś jest to również ważny punkt na mapie regionu Powiśla. Elbląg to jedno z najważniejszych miast w północnej Polsce. Według danych GUS z 30 czerwca 2024 roku liczy około 112 tysięcy mieszkańców, co czyni go drugim co do wielkości miastem w województwie warmińsko-mazurskim, zaraz po Olsztynie. W skali całego kraju zajmuje 31. miejsce pod względem liczby ludności. Elbląg to miasto doskonale skomunikowane dzięki sieci dróg ekspresowych i wojewódzkich. Przebiega przez nie droga ekspresowa S7, łącząca Gdynię, Chylonię z Rabką-Zdrojem i będącą częścią europejskich tras E28 oraz E77. Zapewnia szybkie połączenie z Trójmiastem, Warszawą, Radomiem, Kielcami oraz Krakowem.
Kolejną kluczową trasą jest droga ekspresowa S22, prowadząca z Elbląga do granicy z Rosją w Grzechotkach. Licząca 50,6 km trasa stanowi ważne połączenie z obwodem królewieckim. Oprócz dróg ekspresowych przez miasto przebiegają także istotne drogi wojewódzkie. DW500, jedna z głównych arterii Elbląga, łącząca węzły Elbląg Wschód i Elbląg Południe. DW503, 36-kilometrowa trasa do Pogrodzia biegnąca przez powiat elbląski. DW504, 42-kilometrowe połączenie z Braniewem. No i wreszcie DW509, trasa o tej samej długości łącząca Elbląg z Drwęcznem.
Elbląg posiada rozbudowaną sieć połączeń kolejowych, zapewniając bezpośrednie trasy do Gdańska, Malborka, Tczewa, Słupska, Koszalina, Szczecina, Olsztyna, Ełku i Białegostoku.
Przez miasto przebiega również historyczna linia kolejowa Berlin-Królewiec, uruchomiona 19 października 1852 roku. Pod koniec XIX wieku rozpoczęto budowę kolei nadzalewowej, która miała połączyć Elbląg z Królewcem. W 1899 roku oddano do użytku jej pierwsze odcinki, z Elbląga do Fromborka w maju, a we wrześniu dalszy fragment do Braniewa. W tamtym czasie powstawały również dworce Elbląg Miasto oraz Elbląg Angielskie Źródło. Przez dekady funkcjonowała linia kolejowa biegnąca przez centrum miasta, łącząca stację Elbląg Miasto z dworcem Wschodnim. Została ona zlikwidowana na początku lat 80. XX wieku, gdy wybudowano obwodnicę kolejową łączącą stację Elbląg, dawny Dworzec Wschodni, ze stacją Elbląg-Zdrój. Elbląg do dziś pozostaje istotnym punktem na mapie kolejowej Polski, łącząc region z ważnymi ośrodkami w kraju. Miasto nie posiada własnego portu lotniczego, jednak dzięki dogodnemu położeniu mieszkańcy i podróżni mogą korzystać z portu lotniczego Gdańsk imienia Lecha Wałęsy, znajdującego się około 70 km od miasta. Lotnisko to oferuje liczne połączenia krajowe i międzynarodowe, zapewniając szybki dostęp do wielu europejskich destynacji. Obecnie system tramwajowy obejmuje 5 linii, z czego 4 kursują przez cały tydzień, a jedna wyłącznie w dni powszednie. Tramwaje poruszają się po torach o rozstawie 1000 mm, a długość sieci wynosi 16 km lub 33,83 km toru pojedynczego. Tramwaje stanowią istotny element komunikacji miejskiej, łącząc kluczowe części miasta i ułatwiając codzienne podróże mieszkańcom. System transportowy Elbląga uzupełnia 15 linii autobusowych, które zapewniają połączenia w obrębie miasta i jego okolic. Wśród nich znajdują się dwie linie podmiejskie: sezonowa linia nr 18 oraz nocna linia nr 100, umożliwiające przemieszczanie się także poza standardowymi godzinami kursowania. Autobusy stanowią ważne uzupełnienie sieci tramwajowej, zapewniając mieszkańcom szeroki dostęp do transportu publicznego na terenie całego miasta. W Elblągu mieści się port morski Elbląg. Nowe nabrzeże zostały wybudowane kosztem 30 milionów złotych. Obok części towarowej znajduje się terminal pasażerski, punkt odpraw granicznych o przepustowości jednorazowej 200 osób i 30 samochodów osobowych. Elbląg jako jeden z dwóch portów na Zalewie Wiślanym, obok Fromborka, ma morskie przejście graniczne, umożliwiające odprawę jachtów udających się do obwodu królewieckiego.
Istnieją tutaj czynne drogowe mosty zwodzone. To teraz nutka historii. Niedaleko miejsca, gdzie do IX wieku znajdowała się pruska osada handlowa Truso, Krzyżacy rozpoczęli budowę swojej warowni. Wiosną 1237 roku pod dowództwem Hermana von Balka na wyspie u ujścia rzeki Elbląg wzniesiono niewielki drewniano-ziemny gródek, który stał się zalążkiem przyszłego miasta. Już 13 stycznia 1238 roku wystawiono dokument potwierdzający uposażenie klasztoru dominikanów i przybycie zakonników do Elbląga. Pierwsza krzyżacka warownia w Elblągu prawdopodobnie została zniszczona przez pruskie plemię Pogezanów. W efekcie po 1240 roku Krzyżacy przenieśli się w miejsce dzisiejszego Starego Miasta, gdzie już od połowy X wieku istniała osada. Osada ta, której nazwa pochodziła od pruskiej nazwy rzeki Ilfing, stała się nowym centrum krzyżackiej ekspansji. To właśnie tutaj Krzyżacy sprowadzili kolonistów niemieckich, rozwijając miasto i prowadząc działania militarne przeciwko Prusom. W tym samym roku uruchomili również trzecią w państwie krzyżackim mennicę. Osada ta, już pod panowaniem zakonu krzyżackiego, bardzo szybko, bo już w 1246 roku uzyskała przywilej miejski na ograniczonym na rzecz Krzyżaków prawie lubeckim, a także znacznie większe przywileje niż sąsiednie miasta lokowane na prawie chełmińskim. Miasto otrzymało też ogromne dobra ziemskie, przekraczające 200 km2. Podobnie jak w innych miastach nadbałtyckich, ulice wytyczono prostopadle do rzeki, a przecinająca je w poprzek ulica stanowiła rynek. W latach 1245-1248 rozpoczęto budowę murowanego zamku, który w 1251 roku został siedzibą mistrza krajowego. Dzięki temu przez pierwsze 70 lat Elbląg był najważniejszym ośrodkiem życia miejskiego, jedynym portem morskim oraz podstawową bazą militarną organizującego się państwa krzyżackiego. Miasto uczestniczyło w życiu Hanzy, z którą luźno było związane od 1295, a od 1356 roku oficjalnie. Kupcy elbląscy zasiadali w mieście kantorowym Brugi i decydowali o przyjmowaniu do związku kolejnych miast.
Od połowy XIV wieku Elbląg zaczął stopniowo tracić na znaczeniu w stosunku do innych pruskich miast portowych. Wpłynęło na to wiele czynników. Po podboju Prusów Elbląg przestał być wojenną bazą wypadową na wschód. A po 1309 roku, gdy nastąpiło zagarnięcie przez Krzyżaków Pomorza Gdańskiego oraz w tym samym roku ustanowienie stolicy państwa w Malborku, Elbląg stracił charakter głównego ośrodka politycznego i gospodarczego państwa na rzecz Malborka i Gdańska. Skierowanie głównego ujścia Wisły ku Gdańskowi utrudniło żeglugę do Elbląga, a rozwój korzystniej położonego Gdańska zaczął przyciągać do niego większość statków z północy i zachodu Europy. Silnym ciosem dla miasta było założenie przez Krzyżaków konkurencyjnego nowego miasta Elbląg w 1337 roku i nadanie mu przywileju lokacyjnego w 10 lat później. Jednak regres nie był tak znaczny, jak się dotychczas sądziło. Powodem są liczne zgromadzone obiekty archeologiczne, świadczące o względnym dobrobycie miasta w epoce nowożytnej. Po klęsce Krzyżaków z wojskami polsko-litewskimi pod Grunwaldem w 1410 roku, w której Elbląg stał po stronie Krzyżaków, mieszczanie elbląscy zdobyli i wypędzili załogę wraz z wielkim szpitalnikiem i tutejszym komturem. Elblążanie 22 lipca 1410 roku złożyli hołd polskiemu królowi Władysławowi Jagielle. Jednak we wrześniu 1410 roku zamek ponownie wrócił we władanie Krzyżaków. W 1440 roku to właśnie w Elblągu powstał Związek Pruski. 12 lutego 1454 roku, w początkowym okresie wojny trzynastoletniej, elbląscy mieszczanie zdobyli po pięciodniowym oblężeniu zamek krzyżacki, a następnie w obawie przed ponownym powrotem Krzyżaków zniszczyli go. W tym samym roku elblążanie na opanowanym zamku krzyżackim złożyli hołd królowi Kazimierzowi IV Jagiellończykowi. W 1454 roku Elbląg otrzymał od króla Kazimierza Jagiellończyka wielki przywilej potwierdzający stare prawa, rozszerzający władzę samorządu polskiego, zwiększający kompetencje sądu miejskiego i powiększający terytorium miasta niemal dwukrotnie. Miasto ponadto przejęło dotychczasowe prawa rybackie komturów, ich młyny i inne dobra. W zamian za to Elbląg czynnie uczestniczył w rozgromieniu floty zakonu w bitwie na Zalewie Wiślanym w roku 1463.
Według postanowień pokoju toruńskiego, kończącego wojnę trzynastoletnią, w 1466 roku potwierdzono przynależność Elbląga do Polski, do której należał przez ponad 300 lat, aż do roku 1772. 10 września 1576 roku. Wówczas w Elblągu przebywał król Stefan Batory. Dzięki jego decyzjom od 7 marca 1577 roku cały morski handel Polski miał przechodzić przez Toruń i Elbląg, czyniąc tutejszy port głównym w Rzeczypospolitej. Po pierwszym rozbiorze Polski w 1772 roku Elbląg został wcielony do państwa pruskiego. Ożywienie miasta nastąpiło w XIX wieku. Elbląg znalazł się na szlaku kolejowym. Do eksploatacji przekazany został kanał elbląski. Powstały zakłady, m.in. browar, fabryka cygar, lokomotyw i samochodów. Szczególne znaczenie dla miasta miała jednak stocznia, założona przez Ferdynanda Schichau. W Elblągu budowano m.in. torpedowce, łodzie podwodne i lokomotywy. W roku 1945 miasto wróciło do Polski. Wskutek działań wojennych Elbląg został zniszczony w około 65%. Szczególnie ucierpiało Stare Miasto. Zabytkowe kamieniczki legły w gruzach. Inne, uszkodzone, rozebrano. Większość dotychczasowych Elblążan opuściła miasto. Trud odbudowy przyjęli przesiedleńcy. W ciągu minionych lat powstały nowe zakłady pracy i osiedla mieszkaniowe. Dzięki inicjatywie władz miasta doszło do utworzenia w 1998 roku Euroregionu Bałtyk, jednego z największych euroregionów Europy, którego Elbląg jest członkiem. Zabytki. Zamek Krzyżacki w Elblągu znajdował się w południowo-zachodniej części miasta i istniał do 1454 roku, kiedy to został zburzony podczas powstania antykrzyżackiego. Pozostałości zamku. Północne podzamcze, zachodnie piwnice, fragmenty murów i baszt. XIV-wieczny browar. Jedna z najstarszych ocalonych struktur. Budynek z 1521 roku, wzniesiony na fundamentach zachodniego skrzydła zamku, posiada elementy renesansowe.
Przebudowa w 1599 roku. Najpierw klasztor Brygidek, później gimnazjum, obecnie muzeum. Relikt Zamku Wysokiego, zachowany w formie kolumny przed budynkiem. Choć sam zamek nie przetrwał, jego historia i ocalałe elementy wciąż przypominają o krzyżackiej przeszłości miasta.
Brama targowa w Elblągu. Jeden z najbardziej charakterystycznych i rozpoznawalnych zabytków Elbląga. XIV-wieczna budowla stanowiła w przeszłości fragment nieistniejących już murów obronnych miasta. Obecnie, po remoncie przeprowadzonym w roku 2006, na jednym z najwyższych pięter powstał taras widokowy, z którego można podziwiać panoramę elbląskiego Starego Miasta. Można stąd również obejrzeć główną arterię Starego Elbląga, ulicę Stary Rynek. Brama udostępniona jest do zwiedzania od maja do września. Wówczas w bramie działa punkt informacji turystycznej. Katedra Świętego Mikołaja w Elblągu. Z języka niemieckiego St. Nikolai Kirche. Kościół w Elblągu, pierwotnie farny, a od 25 marca 1992 roku katedra diecezji elbląskiej. Siedziba najstarszej w mieście parafii Świętego Mikołaja. Początki kościoła sięgają połowy XIII wieku, kiedy powstało prostokątne prezbiterium i 5 przęseł korpusu. Przez dwa stulecia kościół był stopniowo rozbudowywany z dwukrotną zmianą programu przestrzennego. Pierwotnie bezwieżowa hala, po dobudowaniu wieży i podwyższeniu nawy głównej stała się bazyliką, a po podwyższeniu naw bocznych ponownie halą. 26 kwietnia 1777 roku nad miastem rozszalała się burza. Jedno wyładowanie atmosferyczne uderzyło w wieżę, która stanęła w płomieniach, a za nią cały kościół. Zdołano wynieść część wyposażenia, lecz nie udało się ugasić ognia, który strawił wieżę i dach kościoła. Wkrótce po pożarze zawaliły się sklepienia, niszcząc przy tym ołtarz główny i wiele innych części wyposażenia, które pozostało w kościele. Znani z Elbląga. Wojciech Daniel Cejrowski, urodzony 27 czerwca 1964 roku. Polski dziennikarz, prezenter telewizyjny, fotograf, podróżnik, stand-uper, autor książek i publikacji prasowych, kierownik artystyczny Biblioteki Poznaj Świat, a także członek The Explorers Club, prowadzący program Boso przez świat.
Ryszard Rynkowski, urodzony 9 października 1951 roku. Polski piosenkarz, kompozytor, pianista, melorecytator, aktor i przedsiębiorca. Autor takich utworów jak Szczęśliwej drogi już czas czy Jedzie pociąg z daleka. W przeszłości także członek polskiego zespołu Vox. Honorowy obywatel miasta Elbląg.
Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Tomasz Piątkowski, urodzony 15 października 1974 roku. Polski aktor filmowy, telewizyjny i teatralny. Znany z takich filmów jak Demony wojny według Goi, czy seriali takich jak Na sygnale, gdzie wciela się w postać doktora Artura Góry. Mateusz Kostrzewski, urodzony 18 września 1989 roku. Polski koszykarz występujący na pozycji niskiego skrzydłowego. Występował w takich klubach jak BM Slam Stali Ostrów Wielkopolski, Turów Zgorzelec, PGE Spójnia Stargard, King Szczecin, a od 2023 roku występuje w barwach Anwilu Włocławek. Tomasz Thompson Lach, urodzony 13 lipca 1983 roku. Polski wokalista, autor tekstów i beatboxer. Członek zespołu Afromental. Jest także członkiem Akademii Fonograficznej SPAW.
I za snem, by uwolnić się. Zaufaj sobie i leć, nie bój się tańczyć tak. Wrote this one song, I've tried really hard for so long. Prostych słów opowiedz mi o sobie. Znam kilka.
Marta Galuszewska, znana też jako MVRT. Urodzona 23 lutego 1994 roku. Polska piosenkarka i autorka tekstów. Zwyciężczyni ósmej edycji programu The Voice of Poland w roku 2017. Znana z takich utworów jak Nie mów mi nie, czy nagranego wraz z Eweliną Lisowską i Honoratą Skarbek utworu Tylko mój do filmu animowanego Książę Czaruś, w którym użyczyła także głosu Królewnie Śnieżce. Od czerwca 2020 roku występuje pod pseudonimem MVRT, pod którym nagrała singiel Rooftop.
Lecz nie mów mi, nie mów mi nie. Ucieknijmy za horyzont gdzieś ten pierwszy raz.
Zapomnijmy o tym, czego tak nam było brak. Grawitacji mówimy pa. Skoczysz. Lubię jego styl, lubię jego głos, czarujący wzrok, uśmiech, który serca łamie wciąż. Będzie tylko mój, tylko mój, tylko mój.
Sport. Olimpia Elbląg. Polski klub piłkarski z siedzibą w Elblągu, założony w 1945 roku. W sezonie 2024-2025 występujący w drugiej lidze. Zespół seniorów przez 9 sezonów występował na zapleczu polskiej ekstraklasy. Brał również udział w rozgrywkach Pucharu Polski, a drużyna młodzieżowa została w roku 1989 wicemistrzem Polski juniorów. Olimpia od początku istnienia występuje na stadionie przy ulicy Agrykola 8 w Elblągu. Start Elbląg. Polski klub piłki ręcznej kobiet, założony w 1953 roku. Zespół seniorek to wielokrotny uczestnik najwyższej klasy rozgrywek ligowych oraz medalista Mistrzostw Polski. Piłkarki Startu brały również udział w rozgrywkach Pucharu Polski oraz europejskich pucharach. W sezonie 2012-2013 seniorki występują w PGNiG Superlidze Kobiet. Zespół seniorek Startu od 2007 występuje w hali widowiskowo-sportowej w Elblągu, do której przeniósł się z hali MOSiR. Spotkania może oglądać widownia do nawet 2500 osób.
Ciekawostki. W Elblągu znajdują się ruiny największego odkrytego basenu o długości 340 metrów, szerokości 100 metrów i łącznej powierzchni lustra wody 3,4 hektara. Został wybudowany w 1934 roku i był czynny do roku 2011. Skrzyżowanie ulic Nowowiejskiej, Traugutta oraz Górnośląskiej w Elblągu nosi nazwę Rondo Compiègne, na pamiątkę współpracy z tym francuskim miastem. Jedno ze skrzyżowań o ruchu okrężnym w Compiègne nosi nazwę Rondo Elbląg, z francuskiego Carrefour d'Elbląg. W mieście kręcono film Baby Blues w reżyserii Katarzyny Rosłaniec. Film ten opowiada o współczesnych nastolatkach, którzy wzorują się na wykreowanym przez media sztucznym świecie popkultury. W filmie widać Galerię L przy ulicy Kuśnierskiej.